Ucisk na nerw. Kiedy rozważyć zabieg operacyjny? Ucisk na nerw może być spowodowany uwypukleniem krążka międzykręgowego, kręgozmykiem, dyskopatią lub artropatią. Jeśli pomimo odpowiedniej opieki u chiropraktyka lub fizjoterapeuty stan pacjenta się pogarsza, należy brać pod uwagę zabieg operacyjny. Należy podkreślić, że decyzja o zabiegu operacyjnym zawsze powinna być wyborem ostatecznym i poprzedzonym wizytą np. u chiropraktyka. W momencie, kiedy pacjent zostaje skierowany na zabieg operacyjny, najpierw powinien zadbać o ruchomość swoich stawów oraz poprawić jakość tkanek miękkich u terapeuty manualnego, zanim zostanie zoperowany. Takie działanie zawsze przyspieszy regenerację i pełniejszy powrót do sprawności po zabiegu. Należy pamiętać, że po jakimkolwiek zabiegu operacyjnym potrzebna jest chiropraktyka, fizjoterapia oraz trening. Kolejność nie jest przypadkowa. Najpierw dbamy o ustawienie strukturalne, następnie funkcjonalne oraz wzmacniamy mięśnie.